Jakiś czas temu świat obiegła ta oto informacja. I z tego miejsca chciałam powiedzieć, że tym razem nie byłam to ja. No ale jak już o sklepach mówimy, to wyobraźcie sobie sytuację. Idziecie do sklepu po jakąś jedną rzecz, bierzecie tę rzecz i idziecie stanąć w kolejce, a tam świąteczna kolejka. Doświadczając takiej sytuacji, przypomniałam sobie o dwuzdaniowych horrorach, których bardzo dawno nie było. Więc postanowiłam, że w dzisiejszym odcinku zrobimy dwuzdaniowe horrory w wersji świątecznej. A później oczywiście standardowo niestraszne historie, w których spotkamy dziś Makówka Music! Wow! Najpierw jednak uwińmy się z dwuzdaniowymi horrorami, więc nie przedłużając, zaczynam. Przyjęliśmy na wigilijną kolację strudzonego wędrowca. Jeszcze wtedy nie wiedzieliśmy, że za godzinę zobaczymy w telewizji jego portret jako poszukiwanego seryjnego mordercy. Wracając do domu w świąteczną kolację, pośliznąłem się i wywróciłem na lodzie. Gdy otwierałem świąteczny prezent, znalazłem tam swój akt zgonu. Sąsiad powiedział mi, że na święta wyjeżdża do rodziny do innego stanu. Wieczorem zobaczyłem, jak jego świąteczne lampki wysyłają sygnał kodem Morsa, prosząc o pomoc. Tato, czas otworzyć świąteczne prezenty! Zażartowałam. Mój uśmiech zmienił się w horror, gdy jego urna zaczęła lewitować i poszybowała w stronę choinki. Co roku w Wigilię zostawiamy jedno miejsce puste, tak jak nakazuje tradycja. Jakie było nasze zdziwienie, gdy oglądając zdjęcia z Wigilii zobaczyliśmy, że ktoś tam siedział. Myślę, że tyle jak na razie wystarczy, a teraz przejdźmy do strasznej historii i zobaczmy, jak poradzi sobie tam Makówka Music.
Była zima i zbliżały się święta. Miałem wtedy 25 lat. Tego dnia jechałem odwiedzić jednego z moich przyjaciół, który mieszkał po drugiej stronie kraju.
Jedziesz spotkać jednego z przyjaciół, a on ci powie, że zamiast imprezy będziecie myć okna, żeby dzieciątko oceniło później jakość tych okien, czy są aby na pewno czyste. Ewentualnie Mikołaj albo renifery. Ktoś to na pewno oceni.
To były 4 godziny drogi ode mnie.
4 godziny to nie tak długo. Przygotowujesz sobie jakąś fajną playlistę i jedziesz.
Spakowałem swoje bagaże i ruszyłem w drogę. Na zewnątrz było bardzo zimno. Na szczęście droga była pusta i nie natknąłem się na korki. Prawdopodobnie dlatego, że ludzie przygotowywali się do świąt i spędzali więcej czasu w domach niż w trasie.
Szczerze, zawsze mi się wydawało, że jest odwrotnie, że właśnie jak są święta, i tego typu sprawy, to więcej aut jeździ, bo ludzie się zjeżdżają do rodzin i prawie cały czas ktoś jest w trasie i gdzieś jedzie. Ale może mam po prostu mylne wrażenie. Nie wiem, jakoś tak mi się po prostu wydaje, że jest.
Nie jestem osobą, która zbyt często odwiedza znajomych. Mam za to bzika na punkcie social mediów i codziennie muszę wstawić jakieś nowe zdjęcie.
No to wstaw teraz nagranie, że stoisz na czerwonym i nagrywasz tę rolkę, czy tam storkę, czy cokolwiek.
Kochani, ja stoję na czerwonym świetle.
Stoję na czerwonym świetle.
Długa podróż była dobrym sposobem na wstawianie jeszcze więcej zdjęć.
Jesteś kierowcą, tak ci tylko przypominam. Ale czego się w sumie spodziewać?
W drodze towarzyszyły mi piękne krajobrazy, a miejsce, w którym mieszkał mój przyjaciel, było jeszcze bardziej magiczne.
Czy ja wiem, czy takie piękne? Znaczy, co kto lubi, ale nie, no nie, ja nie mam serca mówić, że coś jest leniwie zrobione, albo narysowane, albo cokolwiek. Ale po prostu te drzewa z posypką tylko na górze wyglądają śmiesznie, no. Ale i tak dalej doceniam, że te animacje są robione, że komuś się chce, że ktoś potrafi tak szybko je zrobić. Nawet jeśli mają niedociągnięcia, nie chodzi o to, żeby wszystko było idealne. Tutaj chodzi o całą magię tego, bo myślę, że jakby te animacje były bardzo wypolerowane i w ogóle to już nie byłyby takie zabawne, takie fajne.
Często się zatrzymywałem, aby porobić trochę zdjęć. Doskonale się bawiłem sam ze sobą.
Czyli co, 4 godziny trasy zmieni się w 6 albo w 8, bo robisz zdjęcia? No ale dobra, czaję, jesteś influencerem!
Przynajmniej dopóki pogoda się nie pogorszyła.
Nie sprawdziłeś wcześniej na przykład, jaka będzie pogoda? Z reguły się sprawdza coś takiego i się przygotowuje dobrze do dłuższej podróży. No ale ty miałeś co innego w głowie, no nie?
Była godzina 18, a ja wciąż miałem kawał drogi przed sobą.
Nawet chyba nie chcę pytać, o której wyjechałeś.
Wtedy zaczął padać śnieg. Robiło się już ciemno, a ja nie byłem nawet w połowie drogi. Postanowiłem zatrzymać się na najbliższej stacji benzynowej, jaką napotkam. W końcu w oddali zauważyłem jakieś światło przy drodze. Całe szczęście, była to wyczekiwana przeze mnie stacja.
Zatrzymać się na stacji po jedzenie? Dobry plan.
Zatrzymałam się na stacji benzynowej, kupiłam sobie jedzonko, bo powiem Wam, że jestem głodna, bo to już jest pora obiadowa.
Zjechałem z drogi, zaparkowałem i szybko wszedłem do środka.
Gdy tylko wszedłem, na zewnątrz zaczęła się prawdziwa wichura.
Uuu, ale miałeś szczęście, wow. To wcale nie tak, że sam sobie trochę zapracowałeś na tę sytuację. No ale może będą mieć kawę?
Zamówiłam sobie taką kawkę mrożoną.
Kupiłem parę przekąsek i usiadłem na krześle najdalej od niego. Był już późny wieczór. Jadłem przekąski i przeglądałem Instagrama,
A nie napisałeś na przykład do ziomka, że się spóźnisz, albo że jest śnieżyca? O, no tak, najważniejsze jest przeglądanie Instagrama. Uwielbiam nieodpowiedzialnych ludzi.
kiedy drzwi otworzyły się, a do środka wszedł dziwnie wyglądający mężczyzna. Miał długie, roztrzepane włosy, długi płaszcz oraz dziwny wyraz twarzy.
Miał również zeza, ale o tym nie wspomniałeś.
Kupił papierosy, po czym usiadł. Ani razu na mnie nie spojrzał. Na początku go zignorowałem, jednak po chwili zaczął palić. Sklep był mały i dym szybko rozchodził się po całym pomieszczeniu. Sprzedawca kazał mu go zgasić, ale ten nie słuchał.
No mógł chociaż uchylić okno, żeby zapalić, czy coś. Jest dosłownie za nim.
Przez panującą śnieżycę nie chciał kazać mu wychodzić, więc po prostu zamilkł.
To się nazywa słaba psycha.
Nienawidzę papierosów. Facet patrzył w podłogę i palił bardzo intensywnie, za każdym razem głośno dysząc. Kiedy wyciągnął piątego papierosa,
Jeju, co jest? Typ robi jakiś speedrun raka płuc?
straciłem cierpliwość. Wkurzony kazałem mu natychmiast przestać.
Uuu, ale jesteś groźny, na pewno się ciebie posłucha.
Spojrzał na mnie przerażającym wzrokiem, po czym uśmiechnął się i zgasił papierosa.
Niesamowite, że to zadziałało, ale pewnie tylko na chwilę. Zaraz pewnie wyciągnie kolejnych 5.
Usiadłem, po czym dalej przeglądałem social media. Wtedy zadzwonił do mnie znajomy, pytając, dlaczego jeszcze mnie nie ma.
Pewnie się martwił, czy cokolwiek, a ty sobie siedziałeś i po prostu scrollowałeś jakieś Instagramy, czy TikToki, czy cokolwiek.
Powiedziałem mu o pogodzie, a ten poinformował mnie, że zaraz ma się uspokoić. Gdy się rozłączyłem, zauważyłem, że facet wpatruje się w mój telefon.
On mi tu coś przypomina. Ta, myślę, że widzę w tym podobieństwo.
Jednak po chwili wstał i udał się do wyjścia. Zatrzymał się przed drzwiami, odwrócił się, po czym przerażająco wrzasnął.
No widzisz, nie palił przez chwilę i dostał załamania nerwowego. Tak to już jest, jak się dokucza palaczom, którzy sobie nie radzą.
O 22 w końcu przestało padać.
Podziękowałem sprzedawcy i wyszedłem, po czym wsiadłem do samochodu i odjechałem.
Niech zgadnę, typ siedzi w tym samochodzie. W bagażniku czy coś w tym stylu.
Początkowo jechałem w ciszy, jednak po chwili coś usłyszałem. To brzmiało jak ciężki oddech. Ten oddech brzmiał bardzo znajomo.
Okej, czemu nie sprawdziłeś samochodu, zanim do niego wsiadłeś? To jest chyba dosyć normalne, że zaglądasz chociaż, czy nic się tam nie dzieje. Albo to ja mam po prostu paranoję i tak bym robiła. Ale tak nie zrobię, bo szopowi nikt nie wyda prawa jazdy.
Spojrzałem w lusterko wsteczne i krzyknąłem. Ten facet siedział z tyłu mojego samochodu i uśmiechał się do mnie. Nacisnąłem mocno hamulec, wysiadłem z auta i zacząłem biec. Mężczyzna zaczął mnie gonić, krzycząc przy tym.
To teraz wchodzisz w zakręt, wracasz do samochodu i szybko odjeżdżasz. Oczywiście zamykając go też od środka, żeby nie mógł już wsiąść.
Droga była pusta, a ja zacząłem tracić nadzieję na ratunek.
No jak biegniesz tak po prostu przed siebie, no to jak masz się uratować? On cię będzie gonił pewnie... Chociaż nie, on ma raczej płuca palacza, więc szybciej mu powinna kondycja siąść. W każdym razie i tak powinieneś jakoś zawrócić, wymanewrować tak, żeby wsiąść do samochodu i jechać dalej. Jak ruszysz, zanim on do ciebie dobiegnie, a jednak jest kawałek od ciebie, to mu uciekniesz.
Tylko raz spojrzałem za siebie i zobaczyłem biegnącego go bardzo szybko i z nożem w ręku.
On biegnie w taki sposób, że powinien już dawno się wywrócić.
Myślałem, że to już koniec, kiedy nagle zauważyłem światła nadjeżdżającego samochodu. Podniosłem ręce i zacząłem machać jak jakiś psychopata, błagając, aby się zatrzymał. Auto zatrzymało się, a siedział w nim mój przyjaciel.
Twój przyjaciel chyba był całkiem świadomy tego, jak niezbyt rozumną istotą ludzką jesteś i wiedział, że jak cię za rączkę nie przyprowadzi, to chyba nie dojedziesz. Miałeś szczęście.
Wsiadłem do samochodu przyjaciela i opowiedziałem mu o wszystkim. Ten zadzwonił na policję, która niedługo potem przyjechała. Podjechaliśmy do mojego samochodu i zauważyliśmy pociętą tapicerkę mojego siedzenia. Niestety, policji nie udało się znaleźć tego mężczyzny.
No ja na twoim miejscu bym nie szła spać, nie?
Policja nigdy nie odnalazła tego szaleńca, a ja do dziś zastanawiam się, co by się stało, gdyby tamtej nocy nie przyjechał mój przyjaciel.
Nie wiem, ale może na przykład... Dobra, myśląc abstrakcyjnie, zrobiłby sobie z ciebie na zapałki popielniczkę. Tak, to się popielniczka chyba nazywa. By cię rozciął i by cię tam faszerował swoimi spalonymi papierosami. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i może komentarz.
Może zarzućcie jakiś temat, który będę mogła poruszyć w którymś z odcinków, czy cokolwiek. To tyle. Widzimy się za 2 albo 3 dni, zobaczymy. Mam nadzieję, że miło spędziliście te Mikołajki i że dostaliście coś fajnego. W każdym razie trzymajcie się, bo w tym grudniu to wiadomo jak jest. Hej!